Siemanko ludzie. W kolejnym odcinku zagrajmy w Minecraft. Tym razem gramy w trzy osoby z Bomblem.
Gangiem 1k1, siemanka.
No, bombel, elo.
No. Dobra, idź stąd, gang.
No właśnie.
Wypieprzaj stąd.
Nie. Nie.
To jest moje. Sam to robiłem.
Zróbcie coś oryginalnego.
No.
Dobra, idę do swojej chaty.
Pokaż miasto, Kamil.
No właśnie.
Wait, muszę pochować to takie tamten duperelem. No i które drzwi otwierasz, kucyk?
Swoje.
Nie, bo moje. Cholerna ciuchcia. <clears throat> Tak, mamy dwa krzyże w mieście.
Jesteśmy bardzo religijni.
Tak.
<laughs>
Można tak powiedzieć. Kopiemy.
O, stąd widać takie ładne miasteczko. Tam jest moje, moje. Czyjeś, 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 czyjeś. <clears throat> Idziemy do kucyka.
Gdzieś znasz. No jest. Dobra.
O, ci zrobiłem wjazd na chatę, facet.
No, stary, ja widziałem to.
Wjazd na chatę bezdomnym.
Piwnica.
Dobra, idź tam dalej. Tam. No nic tu nie ma, dobra.
No nie, wcale.
No widzę.
On tam chowa.
Jest mój fajny kominek.
Zakopane. Zakopane.
O, a co to jest? A, to jest ten. Uwaga, zły wstęp, <laughs> wstęp wzbroniony, dobra, spoko.
No tak, ale dobra, nieważne.
Strasza.
No, otwierajcie się drzwi.
Ua. Doskoczę? Doskoczę, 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 doskoczę. Nie doskoczyłem, no.
Zginiesz.
No nie dostarczysz, to musisz sobie dać kamień.
Zginiesz, Maj.
Nie będę dawał kamienia.
Zginiesz, Majnie, i nikt po tobie nie zapłacze.
Masz raka. O.
Skąd?
Trzeba skakać do wody.
Kradniemy bomblowi czerwony proszek.
No ja mam bardzo dużo.
Albo jednak nie.
No ja też mam.
O, lagi, dobra, nie ma.
<laughs>
No widzisz, jaki słaby komputer masz, to masz lagi.
Ha, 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 to ja tu serwer stawiam. Jak zwykle wszystko się pali.
Nie. Wszystko się leje.
Jak chcesz, to mogę ci podpalić.
Nie, dobra, ty piromanie jeden, ty idź stąd.
<laughs>
Ja cię już znam, facet. Ty byś swoją matkę podpalił.
On już to zrobił.
<laughs>
Chciałbyś.
Nie, gada podpalił, nie?
Gada.
No, gada to z chęcią, ty.
Dzisiaj to kucyk, ja... On taki agresywny się stał. Za dużo tych gier, naprawdę. Ja powiem twojej mamie, żeby ci ograniczyła to granie.
<laughs> No pewnie.
Kura, wypieprzaj stąd.
Ale trzeba robić, zagrajmy wy. No co ty? Nie można tak.
Zrób w...
Zrób w chleb.
Zagrajmy w najtrudniejszego na świecie.
O! Stary wymiatasz.
No wiem, ciężko jest, nie?
I tak tego nie przejdziesz, chciałbym zauważyć.
No.
No nie, wcale. Wcale tego nie przejdę.
Nie przejdziesz.
<laughs>
No nie przejdę.
To chcę przejść na łatwiejszą część świata, ty.
Ja to wiem. O, to jest naprawdę ciężkie, to jest naprawdę ciężkie.
Ale sorry, ale za trudne.
No seryjnie.
Ale melodyjka na koniec jest fajna, nie powiem, że nie.
Tak, zagrajmy w Mount & Blade. Hell yeah.
O, to jest fajna gierka.
No, ale i tak tego nie zrobisz.
<laughs>
No bo nie, bo to Gimper nagrywa, więc po co ja mam to robić?
I wiele innych osób.
Nie wiem.
No.
Pozdrawiamy ich.
<laughs>
Oczywiście.
No, no.
No.
Niuch, niuch. I zgincie, cierak.
Niuch, niuch, tak, jak.
I tak.
Ja, o mój boski dywanik. I fontanna.
Ich liebe Kinder machen. Ui, nareszcie trzy.
Stary.
<coughs>
<laughs>
Giniesz. To są objawy.
Marnie.
Tak, będę chory.
Pierwsze objawy twojego palenia.
Bo ja bym palił, tak, bo ja palę.
Kamil, palisz?
Pewnie,
<laughs>
Wiemy.
pewnie, palę. Palę stare opony. Od Poloneza.
No.
Albo od Malucha.
Sure. No you're not.
Gdzie jest krzyż? Gdzie <laughs> jest krzyż?
Nie ma go.
No jak nie, stoją dwa.
Dachu.
To też.
Ale co nie, Kamil, ja ci miałem właśnie dzisiaj powiedzieć, co nie, stoję w Biedronce i zgadnij, kogo widzę.
Nie wiem, kogo widzisz.
Księdza Marcina.
Nie! Nie mów mi o nim, bo on mnie prześladuje, co nie?
No, wcale. Zobaczymy na komendzie. Na to, że nie
Dobrze, że już mamy te bierzmowanie za sobą.
chodzisz do kościoła.
<laughs>
Służniku jeden. Antychryście jeden.
Jestem wierzący, niepraktykujący,
Zobaczysz,
Co by tu podpalić?
cio. No i mam lagi, no!
nie dopadnę cię. Nie wiesz, co jest.
Jak ja to mogłem zrobić?
Dobra, bym sobie kamień wykopać, bo coś potrzebuję zrobić.
Dobra, teraz coś trzeba porobić.
A, stoper, stoper, zapomniałem, że włączyłem stoper. Dopiero 5 minut nagrywamy, zaraz będzie 6. I tak właśnie dajemy, dajemy.
No to luzik. Coś jakoś dzisiaj wolno czas leci.
Źle.
No, żebyś wiedział, szczególnie na praktykach leciał czas wolno.
Tak, stwierdziłem.
Cio, kucyk, cio, cio, ponosi cię.
No fajnie, tak.
Dobra, tu jest zrobione, tu jest zrobione, tu jest niezrobione, tu muszę zrobić.
O, better, better, better.
Ale mam piękny domek, jest, normalnie jestem the best.
Nie ma tutaj super lagi.
Ale te lagi mnie przerażają normalnie.
No.
No, mnie też.
Gratulacje za te lagi. Po prostu.
No wiesz, Fraps robi swoje.
Nie, naprawdę. Nie są idealne, aż po prostu wykopię coś i kamienie wracają do mnie. Znaczy, chodzi o to, że
No.
O, kliknąłem raz, pokazały mi się dwa kamyki, nie?
kamień.
No, klik.
Świetny jest.
No Jezu. Zaraz wyjdę i wejdę.
Trzeba wykopać.
No fajnie.
Co, wyłączyłeś? Nie.
Nie, nie wyłączyłem się, ty jesteś.
Jesteś. Zabić się?
<laughs>
Ja ogólnie
No ogólnie mógłbym wziąć te kamienie wreszcie.
O nie.
lubię być potem Kik, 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 kik.
Kik. <laughs> Nie chce mi się.
Nie ma bata. Jak to nie chce ci się? Musisz.
Ale zobaczymy, jak szybko się podpali dom.
Ja pierwsze moje klatki mnie przerażają.
On z lagami.
Mam 16 klatek na sekundzie w Minecrafcie. Wręcz 12.
Ui.
No bo ci trzeba z procesora, ci mówiłem.
Nie mówiłem, znaczy mówiłem, sorry wielkie, ale naprawdę weź coś zrób z tym.
No przepraszam bardzo, jak ja mam użyty 100% procesora, no to... I 60% RAM, a mam 4 giga, no to kurde.
Gdybyś miał tego i7, to pogadajmy. <laughs>
Mhm, najlepiej to jakby kliknąłem.
Co bym miał? Co bym miał?
I7 procesor, co ty, Kamil.
A, to... No i se wyszła. Jezu, ale to jest normalnie. Nie. Bo sama wyszła.
Aha, no to ja tego nie widzę, bo mam lagi.
Ja widzę.
No i mam ci tu.
Fajnie. Czarek, fajnie.
Wiem, super.
Opanujcie się, ludzie.
No zarąbiście.
O! Jest git.
No i spoko, nie? Będę chodził w kółko zaraz.
Ja schodzę w kółko, co ty chcesz. <laughs>
Bo jesteś hardcorem. <coughs>
<laughs> No.
Dzieci firmy.
No wszędzie.
Sam nim jesteś.
Ja.
No się podpaliłem.
Jesteś zajebisty.
No i dobrze jest.
Miałem świnię podpalić.
No i zgin.
I tak nie zabijesz tej świni, facet, to po co ty ją podpalasz?
Jak ją podpalę, to ona zginie.
Właśnie, przydałoby się, jakby ktoś nam, jakby mógł, to by nam powiedział, jak się włącza ogólnie potwory, żeby no było bardziej realistycznie.
Żeby były większe lagi.
Nie, żeby było bardziej.
<laughs> Właśnie, ja wiem, czego tu jeszcze brakuje. Ja wiem, co tu brakuje jeszcze. Na mojej chacie szczególnie.
Większych lagów.
Nie, brakuje mi portal.
To zrób sobie tamte kamyki, tamte, nie pamiętam jak to się nazywa.
Ale rzeczywiście przejdziesz. No przejdź. No przejdź. Przejdziesz przez portal.
Tak.
No, wiem o tym, ale to fajnie będzie wyglądać. Musi być, co będzie stał tak właśnie koło krzyża.
No ale przejdź.
No ale przejdę.
A najlepsze jest to, że ty...
No i przejdziesz.
Gdzie ty jesteś, Kucyk? Bo ja cię widzę tutaj gdzieś zabugowanego, a ty pewnie jesteś
No.
Nie mogę.
gdzieś koło swojego krzyża.
Tak, że stoję w miejscu, co nie? No ja wiem o tym.
No, stoisz w miejscu, facet.
Bo są lagi.
Ja cię w ogóle nie...
Ale ja jestem koło ciebie. Ty chodzisz w ogóle pod kamykami, a co tam, nie?
Zrobisz.
Jesteś w połowie.
Ale nieprawdę mówisz.
Nie zrobisz mi tego wodą.
A najlepsze jest to, że jestem ubrany, a ty tego ubrania nie widzisz, to jest chamskie.
No, nieprawdą jest to,
Widzisz, że ja ci podpaliłem chatę i co? I ty nie widzisz. Żart, nic nie paliłem.
No facet, ty jesteś piroman, ja nie wiem, czy ja ci mam ten...
<laughs>
Ja ci chyba te wszystkie zapalniczki pozabieram, ty. Bo to jest rzeź z tobą.
Co ty się patrzysz tam gdzieś tam? Przecież ja tam nie stoję, co ty chcesz. No tam nie ma, ja jestem koło ciebie.
A?
Jezu, jakie ja mam lagi, nie, to jest po prostu rzeź.
Sorry, wszyscy mają.
O!
No przeze mnie, facet, jakby mnie na serwerze nie było, to byście nie mieli.
To zgiń. Szybko.
Ha, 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 właśnie.
<laughs> No już ja się śmiałem.
Buha!
To nie miało być śmieszne.
Ha, ha, no.
No miało, Czarek, cicho tam siedź.
Miało. Zgiń.
Miało. Zgin marnie.
Ja gadam z kotami, czy z...
Jakim kotami, co ty chcesz od kotów?
Miał, miał, miał. Miałem, nie miałem.
Czekajcie. No.
<laughs>
Słuchaj, tam z tego swojego kota to tam nie bierz, nie? On z nami nie nagrywa.
Spokojnie, on siedzi gdzieś tam.
Buja się.
Nie teraz. <laughs>
Trzeba coś jeszcze wybudować, chłopaki.
Ja sobie pójdę gdzieś fortecę zrobić, co nie?
Burdel trzeba zrobić.
Ta.
Dopiero fundamenty kładę.
<laughs>
<laughs> Za rogiem.
To weź daj te lasy jeszcze, nie?
Wena jest King Kong.
Co?
Zobaczyłem koty i nagle do
Co?
Jakie koty?
mnie psy i zaczęły grać. Powiedziałem im, idźcie spać. To jest rok
No aha, wiem o co mu chodzi, o tego, nie tych Wena King
I lagi były i nikt cię nie słyszał.
Konga, ty.
Wena jest King Konga.
<laughs>
<laughs>
A wiesz, jak to było, jadę rowerem, czym tam, samochodem, coś tak tam było.
Nie. Jadę na rowerze samochodem. <laughs>
No właśnie.
Aha, no to spoko, dobra, ja nie wiem, o co chodzi.
<laughs> Ty był ostry.
No widzisz, jest.
<laughs>
Co goni?
Obejrzyjcie sobie pszczółkę Maję, nie? <laughs>
Nie ty pytyk.
Nie na topie jesteś. No, zgin.
Kucyk, ty, ale ty się, ty stoisz w miejscu, niby się przesuwasz i dalej stoisz w miejscu i znowu się przesuwasz.
Marnie.
Tak samo jak ja.
Ja chodzę wszędzie, jakbyś chciał wiedzieć.
Nie, ty stoisz w miejscu u mnie. A ja mam takie lagi, że ja chodzić nie mogę.
Nie.
Ale chodzisz.
Chodzę w miejscu.
Tak.
Tak.
Może dlatego, że to renta mam.
Biegasz w miejscu, stary. Dobra, czekaj.
Przeszedłem przez drzwi, nie otwierając ich.
Jesteś hardcore.
<laughs>
A nie, naprawdę trzeba coś zrobić, żeby nie było nudno i sztywno, bo wiesz, zaraz nam zarzucą, że o, zgapiliśmy to od kogoś.
Sztywno, sztywno, no co ci mam, o, facet, tutaj nie wiem, co to jest.
Chcesz.
Huśtawka!
Ty. Mój domek, ja nikt nie wymyśli do domka.
Nie mogę wejść do huśtawki.
Tylko fajną.
Ani nie mogę rozwalić, ani nie mogę. Ale się huśta, facet, ta prędkość.
Arogancja.
<clears throat> No właśnie.
Ja idę do kopalni tam, lać na was.
No, cały czas na
Ja cię, facet, zaraz oleję, bo śnieg.
<laughs> No właśnie, bo śnieg.
Stary, ty nie jesteś na czasie.
Ale śnieg jest biały.
Teraz są pisanki.
Ale może być żółty.
No ja ogólnie około mojego domu przechodzę, patrzę, a tam śnieg. Ale śnieg żółty.
Mam 3 klatki na sekundę, chłopaki.
Kłoniło mnie to do refleksu.
Wow, to seryjnie, to masz takie lagi, że ja pierniczę.
Mam, no teraz mam 15, o, 5 klatek na sekundę. 3, 2, 15, 4.
Teraz jestem ciekawy, co zarąbał moje pochodnie i teraz nie wiem, gdzie mam iść do kopalni.
Nie wiem, zgin. No to zrób sobie nowe, ja nie mogę.
Twoja babcia.
Co to?
Ale to były pochodnie specjalnie zrobione, bo to z droga była z niej.
No ja też tak miałem, a nie, wiesz co, o co chodzi, bo
Pochodni.
Bo śnieg.
tu
Ale fajnie niewczytany je.
chodzi o to, że ja też tak miałem, że moja droga do kopalni się w ogóle, te kamienie, które tam postawiłem, zniknęły.
Właśnie.
Wszystko. Wszystko przez kamienie.
Tak świat się sam na nowo tworzy, nie? Taka nowa era, nie?
No.
O, jestem koło swojego domu, fajnie mnie teleportło.
O, dobra, ten, niby nie ma teraz ograniczenia na tym, na YouTube. Ale i tak 15 minut,
Lubie.
No, bo nie ma.
no tak, ale jest już zaraz będzie 15 minut, więc czas się żegnać.
Aha. No to ja chciałem ogólnie pozdrowić moją siostrę, no i brata, i mamę, i tak, i wszystkich kolegów,
No.
Dobra, spoko.
i koleżanki ze szkoły gastronomicznej w Żyrardowie.
<laughs> No, ja nic nie mam tego bez komentarza.
No comment. Ale
No się,
To właśnie.
pozdrowienia oczywiście wysyłamy, jak w programie to wysyłamy pozdrowienia, oczywiście.
No.
Wszyscy się przyłączamy do tych pozdrowień.
ale nie będę...
Pozdro wszystkim.
Pewnie.
Oczywiście, pewnie, na luzie.
Ale nie będę miał kłopotów z sraniem.
Nie. Chociaż życzę ci tego, żebyś miał.
No.
I tyle. Dobra.
Już mogę.
<laughs> To tyle na ten...
No to się.
No, to tyle na ten odcinek.
Do zobaczenia.
No, to na razie, ludzie.